Mamy teraz w zadaniu dziesiątym tekst po polsku, który trzeba uzupełnić wiadomościami z tekstów po angielsku. Więc proszę bardzo, czytamy te teksty po angielsku. Co to jest dog trekking? Dog trekking to świetny sposób na spędzenie czasu na otwartym powietrzu z psem. Wow, można spacerować z psem. To jest szybki spacerek z twoim psem. Nie tylko w mieście lub w parku, ale w lesie i w przestrzeni górskiej i w górach. Dog trekking, spacer, jest pomiędzy, jest między dziesięć kilometrów a pięćdziesiąt kilometrów długości. What do I need to start dog? Co potrzebuję, żeby zacząć dog trekking z, z psem? Potrzebujesz specjalny dog lead, czyli smycz na psy, which you put around, który zakładasz wokół swego psa, tak jakby to był jakiś pasek. When can I do dog trekking? Kiedy mogę to robić? Dog trekking, spotkania odbywają się, bardzo ważny zwrot, odbywać się, take place, odbywać się, take place, raz na miesiąc. Podążaj za nami, śledź nas na portalach społecznościowych, e, szukając różnych dat, kiedy się spotykamy i godzin. Dog trekking z instruktorem. Naucz się spacerować z psem. dwudziestego czwartego aprila dołącz do nas, do naszego klubu. Cena pięć funciaków za osobę, a dwa funciaki to rent an elastic dog lead, żeby wynająć, rent, elastyczny dog lead od lidera, coś co prowadzi, czyli smycz. Smycz dla psa. E, grup, grupa, size to rozmiar grupy, od dwóch do dwudziestu osób. Czas i miejsce. Spotykamy się nad Castle Lake Car Park. Aha, czyli w parku dla samochodów, parking przy Castle Lake o godzinie trzynastej. Pamiętacie, A M rano, P M po południu. A M rano, P M po południu, czyli to jest godzina trzynasta. I wyruszamy o trzynastej trzydzieści. Duration, czyli czas trwania dwie godziny i trzydzieści minut. Przynieś z sobą wygodne buty i butelkę wody. No i patrzymy. Cześć Maciek. Jak Ci się mieszka w Anglii? Znalazłem w internecie coś, co może Cię zainteresować. Wiem, że lubisz chodzić na spacery ze swoim psem. Czy słyszałeś o dog trekkingu? Jest podobny do zwykłych spacerów, ale odbywa się głównie albo w lesie i chodzi się wiele szybciej niż, o wiele szybciej niż normalnie. Czyli odbywa się głównie albo w lesie. Głównie albo w lesie.
I tu mamy, że it's fast walk to szybki spacer ze swoim psem nie w mieście, ani nie w parku. I bardzo dużo osób właśnie napisało w parku. A mamy tam napisane nie w mieście i nie w parku, ale w lesie lub górzystym terenie, w górach. Mountain area. Czyli w lesie lub w górach. Nie w parku, a nie w mieście. A dużo właśnie osób, jak sprawdzałem pracę, to napisało w parku. A przecież jest not. Czyli musi, musi być jak? W lesie albo w górach. W górach. I chodzi się o wiele szybciej niż normalnie. W pobliżu twojego domu jest taki klub dog trekkingu. Najbliższe spotkanie jest już dwudziestego czwartego kwietnia, ale jeśli ten termin ci nie pasuje, to nie martw się, bo członkowie tego klubu spotykają się co miesiąc. Gdzie była ta informacja o tym co miesiąc? Co miesiąc. Co miesiąc. Gdzie to było?
W pierwszym tekście.
W pierwszym tekście.
Ostatni.
I tu mamy właśnie once a month. Że się odbywa, take place, once a month. Raz na miesiąc. Tu będzie raz na miesiąc, a to w górach. To mam tą informację w lesie lub w górach. Tym razem zbiórka jest na parkingu przy Castle Lake o godzinie i właśnie dużo osób pisało, jak sprawdzałem pracę, pracę trzynasta trzydzieści, ale tam było, że o trzynastej trzydzieści wyruszają. We set off. Set off to jest wyruszać i połowa uczniów, jak sprawdzałem pracę, napisała trzynasta trzydzieści. Ale o tej trzynastej trzydzieści wyruszają, a spotykają się, we meet, o godzinie trzynastej. I czy napiszecie to e, liczbą, czy po angielsku, nieważne, ma być godzina trzynasta. Do dog trekkingu potrzebujesz specjalnej smyczy, ale możesz ją wypożyczyć w klubie. Pamiętacie za ile? Za dwa funty.
P L.
Daj znać, co sądzisz o tym pomyśle, Tomek. Świetnie. A ile kosztuje na osobę?
Pięć.
pięć funtów.